Pomelody prezentuje Mama Lama.
Ta Dorotka, ta malusia, ta malusia tańcowała.
Pozwól rozwijać się wyobraźni Twojego dziecka. Tylko dobra muzyka w aplikacji Pomelody. Pobierz i wypróbuj za darmo.
Śpiewanie jest proste i radosne.
What? Ona trafia w dźwięk tej piosenki. One całe po prostu chodzą.
<laughs> To jest grzechotka. Let's grzechotkujmy.
Ojej, ale wymyśliłam, a nawet nie wiedziałam.
Because I'm happy, clap along if you...
Jak zniszczyć talent muzyczny swojego dziecka? Anna, jak zniszczyć talent muzyczny swojego dziecka?
Po prostu nie śpiewać i nie tańczyć i nie grać na niczym.
Okej. Easy game.
Jest zniszczone, już wtedy nic.
Powiedzieliśmy o wszystkim. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Koniec odcinka. Bye.
Ono wtedy po prostu rośnie, nie umie nic się odnaleźć z tym talentem, który posiada.
<laughs> Mhm.
I po prostu potem rośnie, rośnie i mówi: o matko, nie.
Mogłem mieć talent muzyczny, ale przez siebie go nie mam.
No trochę tak, albo jak jest świadome później na końcu, a jeżeli nie jest, to po prostu myśli sobie: słoń mi na ucho nadepnął, tańczyć nie potrafię, śpiewać nie potrafię.
Hmm.
Tyle. Grać na niczym nie umiem.
Dlatego my z naszymi dziećmi muzykujemy w domu. I Ania, powiedz mi, jak to u ciebie w domu wygląda?
U mnie wygląda to tak, że ja mam bardzo dużą wiedzę na ten temat, ja jestem kompozytorką z wykształcenia, mój mąż jest muzykiem też z wykształcenia, skończyliśmy Akademię Muzyczną i jesteśmy profesjonalistami, ale praktycznie tego nie używamy w domu, tego.
Mm. Mm. Mhm.
Bo do czego, tak, nutek, e, instrumentów dziwnych typu waltornia, na której gra mój mąż, kto nikt nawet nie wie, co to jest.
Nutek.
E, bo nie, nie do tego sprowadza się muzykowanie z dziećmi. E, my po prostu z nimi śpiewamy i bawimy się i gramy.
To jak to jest różne od...
Rozwinę każdą rzecz.
Tak.
Pierwsza rzecz, śpiewanie.
Mhm.
To nie jest śpiewanie repertuaru operowego albo nie wiem czego, tylko to jest śpiewanie tego, na co my mamy ochotę.
Mhm.
Więc my mamy ochotę czasem na jakiś tam ps, Elvis, coś tam, YouTube, śmieszki, heszki.
My cabin.
My cabin, dokładnie, Massachusetts i takie tam.
Mhm.
E, czasem mamy ochotę na jakiś pomelody songs, które skomponowałam.
<laughs> Trudno, już nie muszę.
<laughs> Czasem, no to już, no trudno już.
No.
E, czasem mamy ochotę na jakieś inne różne rzeczy, które po prostu nam się wbijają do głowy, podśpiewujemy je cały dzień i to, co robimy, to podśpiewujemy je zamiast milczeć i śpiewamy je bez tej muzyki e, jakby z radia czy z telewizora.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po prostu to robimy. Czyli na przykład, jeżeli mamy w głowie muzyczkę Massachusetts na, na przykład, to potem, e, <laughs> dokładnie jak już zasiałam, to potem śpiewamy Let's go to the bathtub i robimy splashing, splashing in the bathtub.
<laughs> Jak już, już zasiałaś. O.
Czyli po prostu wygłupiamy się.
Mhm. Czyli bierzesz muzyczkę z jakiejś piosenki i śpiewasz głupawe słowa tego, co na przykład teraz robisz.
Tak. Mhm.
Mhm.
Albo Ym, śpiewam imię swojego dziecka, albo śpiewam e, kocham cię na tą melodię, albo wygłupiam się po prostu z tym, bo to, co robi moje dziecko wtedy, to obserwuje mnie i myśli sobie, śpiewanie jest proste i radosne.
Smart. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
I ono po prostu śpiewa ze mną.
Mhm.
Prędzej czy później.
Mhm.
E, to te moce, te supermoce wypływające ze śpiewania i z muzyki używam też na przykład do tego, że moje dziecko nie chce, ucieka, jak je przewijam. I na przykład robi wtedy coś tam, wygłupiam się totalnie, ale chodzi o to,
Nie, to trzeba już znać klasyczną muzykę, a nie, ja tak nie potrafię.
nie, nie, można śpiewać cokolwiek innego.
<laughs>
W każdym razie chodzi e, o to, że były przeprowadzone takie badania na trzy i czterolatkach, czyli duże dzieci, takie co wydaje nam się, że już naprawdę rozumieją wiele i one nie były w stanie odróżnić swojego głosu śpiewaniowego od tego normalnego.
Mhm. Mhm.
W sensie nie, odpowiednio niezastymulowany, typu trzy, cztery, śpiewamy, jedzie pociąg.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po prostu nie były w stanie uruchomić tego, bo tak bardzo nie mają świadomości tego aparatu.
Hmm.
Czyli coś, co zostało im dane z założenia, urodziły się z talentem muzycznym, nagle już zostało przez te tylko trzy lata tak zaprzepaszczone, że one nie umieją śpiewać. Więc pierwsza, najważniejsza rzecz to jest śpiewać.
Mm.
Każdą muzykę, to zauważamy, składa się, składają się dwa elementy. Melodia i rytm.
Mhm.
Więc rozwój ten melodyczny to nie jest to samo, co rozwój rytmiczny. Tak jak my przez nasze struny głosowe i przez nasz aparat mowy i śpiewaniowy uczymy się melodii, tak naprawdę ugruntowujemy ją w naszym ciele, to właśnie um, rytm u, y, ugruntowujemy przez w ogóle poruszanie się i przez e, czucie rytmu.
Mhm. Mhm.
Więc dla drugim bardzo ważnym aspektem jest po prostu tańczenie. I znowu nie mam na myśli, że mama musi być baletnicą albo tata musi chodzić na salsę, tylko mam na myśli to, że bierzemy dziecko, puszczamy muzyczkę znowu, jaka nam odpowiada, a nie żeby tam było o misiach.
<laughs> Mhm. Mhm.
I tańczymy, tańczymy z dzieckiem małym, dużym, razem w kółeczku, za rączki, po prostu urządzamy sobie potańcówki. Więc tak to u mnie w domu wygląda.
Mhm.
W zimę, kiedy jest y, ciemno już bardzo wcześnie i ja mam taki długi czas, kiedy nie wiem, co robić z dziećmi, a już chcę przeżyć do kąpania, a one są już takie, że to ja wtedy puszczałam sobie muzyczkę i po prostu potańcówki.
Aha. Mhm. Mhm. To u nas jest bardzo podobnie. U nas też jest bardzo dużo śpiewania. Jest bardzo dużo śpiewania piosenek, które znamy po prostu właśnie z radia skądś tam.
Mhm.
Ostatnio w ogóle z, mo- z moją Euniką zaczęłam robić takie rzeczy, że e, ja śpiewam piosenkę i pozwalam jej kończyć.
Mhm.
I to jest, to jest ciekawe ze względu na zapamiętywanie przez nią słówek, ale też jest, jest ciekawe ze względu na to, że czasami jej się nie chce i robi bej, cut, coś tam, a czasami naprawdę trafia w dźwięki.
Mhm. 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 Mhm.
I on takie, what? Ona trafia w dźwięk tej piosenki, co myśmy ją śpiewali? Jestem w ciężkim szoku. Ale to jest dla niej śmieszne, dla niej fajne, to jest zawsze zabawa. I mów.
Mogę ci tu wytłumaczyć, co się dzieje wtedy?
No.
Że to jest turbo ważne? Nie wiem, czy ty sobie zdajesz z tego sprawę.
Nie mam pojęcia, ja jestem po prostu tylko uzdolniona muzycznie. No mów dalej. <laughs>
<laughs> Otóż Um, żeby, tak jak my myślimy, w sensie z reguły, szczególnie mam wątpliwości co do tych filmików, ale z reguły zanim coś powiem, to myślę. E, tak samo jest ze śpiewaniem. Zanim coś zaśpiewasz, musisz to tak jakby pomyśleć. I to tak jakby pomyślenie tej muzyki, bo zdarza ci się coś takiego, że możesz śpiewać, ale de facto nie otwierać buzi. Albo słyszeć jakąś melodię, ale nie słyszeć jej naprawdę, bo ona nie gra. I w związku z tym to coś nazywa się audiacją. I audiacja jest mega, mega ważna dla zrozumienia muzyki w ogóle, ale też dla produkowania jej samemu.
Mhm.
I w związku z tym, żeby dziecko nauczyło się audiować, musi najpierw mieć właśnie to takie doświadczenie ciszy. To znaczy tego, że ono tylko to pomyśli w głowie. Więc, więc taka jedzie pociąg z daleka, no konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy. I ono wtedy myśli wy i śpiewa wy. To jest bardzo, bardzo ważne ćwiczenie.
Albo w... O, ciekawe. Ojej, ale wymyśliłam, a nawet nie wiedziałam.
Tak.
A i jeszcze druga rzecz, którą my robimy, ja nie jestem profesjonalnym muzykiem at all, to jest właśnie mnóstwo tańczenia, mnóstwo tańczenia i to jest to szczególnie też nawet z, z moim najmłodszym, y, który jeszcze nie chodzi i to nie są tańce takie, że on se coś tam, chociaż on, to jest niesamowite, jak dzieci w ogóle re-, reagują na rytm i to jest widać, że po prostu one całe po prostu chodzą, ale właśnie takie, że tańczymy, tańczymy i robimy jakiś drop w rytm albo coś.
Mhm. Bouncing, bouncing. <laughs> Mhm. Mhm.
No to jest najlepsza zabawa na świecie.
Mhm. Mhm.
Też Eunika bardzo lubi oglądać, jak ktoś inny tańczy.
Mm.
I bardzo często siada i po prostu patrzy, jak ktoś tańczy. Albo każe mi siedzieć i patrzeć się na nią, jak ona tańczy. Ma różne kombinacje.
Okej, myślałam, że na przykład ona siada i mówi dance for me, mommy.
<laughs> Show me what you got, mami.
Mhm, mhm.
<laughs> Nie, tego jeszcze nie mówi.
Trzecia rzecz, którą my robiliśmy, którą szczerze uwielbiałam, teraz właśnie, mm, teraz to nam się trochę rozeszło, jakoś mniej mamy czasu, ale chyba muszę do tego wrócić.
Mhm.
Mianowicie mam taki koszyk instrumentów i robimy takie jam session. W sensie puszczam jakąś muzyczkę i coś tam, na jakiś, coś, co sami zrobimy, albo coś tak typu, że ja gram na ukulele, coś tam im zaśpiewuję, a oni się tylko wymieniają tymi instrumentami, sobie szejkują.
Wow. Mhm. Mhm.
I tak naprawdę to jest tak przyjemne i mogliśmy, szczególnie kiedy Stefan był mały i był w tym takim
W bujaku.
Mhm.
Mhm.
I sobie siedział i właśnie nie wiadomo było, co z nim robić, to po prostu robiliśmy takie trz- trójkąt, nie kółko i po prostu byliśmy w stanie godzinami to robić i, i to jest fajne.
A.
To jest fajne.
Nie, ja godzinami nie, bo to, bo jakby mam swoje limity. <laughs> Ale rzeczywiście to jest, to jest mega proste, mega łatwe i to jest ciekawa rzecz, nawet pod takim technicznym względem, w sensie, że w pewnym momencie dnia kończą się pomysły takie, że no co jeszcze można z tym dzieckiem robić?
Mhm. Mhm.
Ludzie już, no te zabawki nie, te zabawki nie. A jakby c-, otwierając ten dział muzykowania jest nowe możliwości.
Mhm. Otwiera się nowa możliwość. No właśnie.
Więc to jest fajne nawet jako punkt dnia.
Dokładnie tak, więc ja bym powiedziała nawet, że muzyka nam towarzyszy po prostu jako takie rytuały.
I ja mega polecam rytuał właśnie, że codziennie sobie tańczymy w jakimś momencie. My na przykład mieliśmy taki czas, gdzie nawet pisałam o tym na blogu Power of Melody, obviously blog, em, że był taki czas, gdzie naprawdę mieliśmy ciężkie poranki.
U nas trzy razy dziennie. Mm.
To znaczy Antek wstawał i już był z założenia na nie. Nie chciał się ubrać, nie chciał zjeść, nie chciał nie, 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 nie.
Mhm.
Zmieniliśmy kolejność, to znaczy wstawał i nie musiał się najpierw ubierać, nie musiał najpierw jeść, tylko najpierw tańczyliśmy. Od razu puszczaliśmy muzyczkę taką szczególnie, co on lubi, tylko because I'm happy, clap along, if you... I tak jedziemy. I po prostu on nagle taki miał cheer up i nowy dzień, jakby no, nowe wstanie.
Mhm. Mhm.
Więc y, jako rytuał, to oczywiście można wpleść w swój, w swój kontekst rodzinny, ale rytuał tańczenia, rytuał śpiewania jakiegoś, rytuał grania typu, że robimy to wolno, bo też och, najgorsze, co można zrobić, to powiedzieć dziecku, jak ma grać. Ale spotykam się z rodzicami, którzy na przykład, to jest grzechotka, let's grzechotkujmy.
Oh.
I źle, i po prostu, no nie, not at all.
Oh, not fun.
I cztery, kołysanka. Śpiewasz kołysanki dzieciom?
Mm. Śpiewam kołysanki, aczkolwiek mam repertuar tylko trzech i po prostu to są te trzy, które nucę w kółko.
Mm. Ich nie musi być wiele, bo tak naprawdę ja, ja mam repertuar sto pięćdziesiąt, ale mimo wszystko i tak śpiewam dwie, dokładnie.
I tak oni lubią któreś. Mhm.
Yy, więc ich nie musi być wiele absolutnie, ale to jest bardzo ważne i też no niesamowite mam tam rzeczy typu badania wykazują, turururu, o czym mogłabym mówić kolejne czterdzieści, więc myślę, że po prostu nie zaczynam tematu.
I know.
Ale można o tym poczytać, jakby ktoś chciał.
W innym filmiku opowiadamy trochę więcej o, o muzyczności i mówimy też w innym filmiku o okresach sensytywnych, o, do których filmików Was odsyłamy. Tam mówimy trochę bardziej technicznie o, o właśnie o tym muzykowaniu, dlaczego to jest ważne, dlaczego teraz, a nie później i tak dalej, i tak dalej. A póki co kończymy ten odcinek, bo ile można gadać.
Mhm. Mhm.
Ym, subskrybujcie, szerujcie, na Instagramie followujcie, hashtag mamalama.
Ja mam pomysł. Proszę, proszę. Jak ktoś muzykuje i robi sobie takie coś tam, gracie, śpiewacie, to e, koniecznie mama, lama, hashtag.
O, o. O, o. Hashtag.
Mhm.
Żebyśmy mogły też zobaczyć i się cieszyć.
Mhm.
I na, ty, na, na ten teraz to jest wszystko. Do zobaczenia. Bye!